Żadna wędrówka nie może pominąć paryskiego bruku. I tylko ta woń zamorskich roślin, przyjęcie w domu burżuła. Fortepian gada o miłości, wirują fraki w trzecim pas. Walce naiwne, Francja smętna, szelest krynolin, wachlarz min. I tylko wilgotne, brudne piętra, tylko spłowiały bury tynk. I tylko słoneczne sny kochanków, coraz jaśniejsze z każdym dniem. Paryski bulwar o poranku nad przerażonym miastem mknie. I tylko ta pewność, że i potem nic się nie zmieni wokół nas. Pomysły wujków, plotki ciotek, jesień, latarnie, życie, czas. Tęsknota za kimś, kogo nie ma, chociaż na palcach cicho wszedł. To tylko tak czule pieści Emma pluszowej sofy ciepły grzbiet. Dziękuję bardzo.